Płyty warstwowe dachowe i ścienne z rdzeniem z pianki, tak zwane płyty obornickie, dostępne od ręki. Kolor antracytowy, srebrny i biały, różne grubości już od czterdziestu milimetrów. Wpadnij do nas po solidne materiały prosto z magazynu. Płyta warstwowa dachowa i ścienna z rdzeniem z pianki, znana też jako płyta obornicka, czeka na Ciebie w naszych magazynach od ręki. Dostępne kolory to elegancki antracyt, nowoczesny srebrny oraz klasyczny biały. Oferujemy różne grubości płyt, zaczynając już od czterdziestu milimetrów. Znajdziesz u nas płyty w pierwszym gatunku, w drugim gatunku oraz wersje outletowe. Wszystkie w bardzo atrakcyjnych cenach. Na przykład płyta warstwowa ścienna, outletowa o grubości stu milimetrów w drugim gatunku już od osiemdziesięciu dziewięciu złotych netto za metr kwadratowy. Możesz odebrać płyty samodzielnie albo zorganizujemy transport za Ciebie. Sprawdź naszą ofertę i odwiedź jeden z naszych oddziałów, ty, bo dobra jakość naprawdę jest w zasięgu ręki.